W ramionach chaosu. Abstrakcjonizm. W labiryncie niewyraźnych odcieni, niezbadanych, nierozplątanych wymiarów dróg chaosu dominuje zwój. Żółć i biel, bezradosnej zieleni w półmroku zarys, okalających szarugą kniei i złotym maźnięcia kilem wypuklonych interpretacji, rozprysłe mile. W szarawych chmurach punktowy odcisk czerni dopinguje niewyraźne kruki. W poezji nieukształtowanej bryle bez instrukcji wyobraźnią nietuzinkową pozyskuje siłę, nurtem miesza się obecne i byłe. Skamielina muśnięciem uchwyciła, uwięziła w chaosu trzewiach, niepowtarzalną umysłem chwilę. Czteroboczne owoce emanują trójwymiarowe bodźce. Kwiaty barwą potulne, łagodne, acz trójkątami szkicowane wierzchem ranią, z wszech stron bezdusznym kolcem. Obłoków resetem tworzą się na marszczonych ciszą taflach. Piany morskie, a kleksy jakoby gwieździste wydalają złocisto-pomarańczowy oddech. Wyobraźnię gubi rozpęd. Chaosu wir tworzy abstrakcjonizmu deal, z mknących, nieuchwytnych umysłu chwil.